Cześć, z tej strony Wojtek z Trustisto. Dziś chciałem Wam pokazać nowy sposób, w jaki możecie zmienić położenie swoich powiadomień i umieścić je w dowolnym miejscu na stronie. Zaczynajmy. Powiedzmy, że chciałbym zmienić położenie powiadomienia, które wyświetla się na stronie produktu i dotyczy ostatnio zakupionych produktów. Wejdźmy sobie do edycji tego powiadomienia. Następnie w zakładce Wygląd odszukajmy opcję Położenie. Dzisiaj jest to róg ekranu, ale wprowadziliśmy nową możliwość Selektor CSS. Selektor CSS to techniczny opis położenia elementu na stronie internetowej. Programiści mogą go uzupełnić samodzielnie, ale specjalnie dla Was przygotowaliśmy kreator. Po kliknięciu Wybierz otrzymujemy informację, że za chwilę zostaniemy przeniesieni na stronę naszego sklepu, na której zostanie uruchomione narzędzie do zaznaczania. Przejdźmy i zobaczmy, jak to wygląda. Nasze narzędzie do zaznaczania uruchamia się w górnej belce i pozwala na zaznaczenie dowolnego elementu na stronie. Nas interesuje karta produktu, więc przejdźmy sobie na kartę produktu i przy pomocy narzędzia zaznaczmy element, w którym ma się wyświetlić powiadomienie. Powiedzmy, niech to będzie ten kontener. Klikamy, a następnie jeszcze raz klikamy przycisk powrót. Jak widzicie, kreator automatycznie uzupełnił selektor CSS dla wybranego przez nas elementu. Teraz wystarczy kliknąć Zapisz, a następnie Publikuj i nasze powiadomienie będzie wyświetlało się w nowym miejscu. Zobaczmy, jak to wygląda. Nasze powiadomienie powinno wyświetlić się w wybranym przez nas kontenerze. Jak widzicie, wszystko działa bez zarzutu, nawet gdy przesuwamy stronę. Mam nadzieję, że to małe usprawnienie przypadnie Wam do gustu. Jeśli macie jakieś pomysły, jak możemy udoskonalić nasz system, koniecznie dajcie nam znać. Czekamy na Wasz feedback. Do kolejnego!